There was a time I used to look into my father's eyes. In a
Siemanko, jestem Pelos7, no i dzisiaj rozpoczynam przygodę z YouTube'em. Zapraszam do oglądania 5 odcinków z serii poradników do Minecrafta. Dzisiaj zajmiemy się, jak zrobić skina. Więc słuchajcie uważnie. Oczywiście to jest na Survival Games. Ja sobie to zminimalizuję, tą moją maszynkę do nagrywania i wchodzimy w www.minershoes.com. Robicie swojego skina, downloada, ja już go zrobiłem. Następnie zmieniacie jego nazwę na char. Char będzie wszystko napisane w opisie. Potem procent appdata, procent też będzie napisane w opisie, jakby ktoś tam, wiecie, nie dosłyszał, bo na razie nie mam dobrego mikrofonu, ale będę go oczywiście miał. Dobra. Otwieracie za pomocą archiwizera WinRAR, to już każdy powinien mieć, a nawet nie, no to niech sobie pobierze. Usuwamy program features meta inf i wchodzimy w mod. Potem usuwamy starego czara i wrzucamy nowego. O tak. Dobra. Po zrobieniu tych wszystkich czynności wchodzimy w Minecrafta. Na premium jest zupełnie inaczej, ja wam też to pokażę, ale to kiedy indziej. Dobra, wchodzimy na przykład tego Super Mario. O, zobaczcie, tutaj jest ten skin, wszystko działa, nie ma jakichś tam białych rzeczy. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za obejrzenie, subskrybujcie, łapkujcie. W następnym odcinku zajmiemy się, jak zrobić teksturę i jak ją zainstalować. Także dziękuję wam, trzymajcie się i cześć.